Cześć, cześć, słuchajcie, ale się narobiło. Trybunał Konstytucyjny <laughs> po stronie pijanych kierowców, że nie będą mi odbierać dożywotnio prawo jazdy. Ja się przestraszyłem, słuchajcie, ja się zacząłem martwić. Słuchajcie, tak zacząłem się martwić o naszych polityków, bo głównie oni <laughs> jeżdżą przecież w takim stanie, słuchajcie, że no, by im zabrali dożywotnio prawo jazdy, a tak to mają jeszcze szansę, żeby się dogadać. Nie wiem, po jakimś czasie im oddadzą przecież. <laughs> Nie, a tak na poważnie, słuchajcie. No jest to trochę bulwersujące, nie? Bo Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że słuchajcie, nie ma możliwości, komuś odbierają te prawo dożywotnio, że tak powiem, od razu, to nie ma możliwości resocjalizacji takiej osoby. Tak. A tak to jest możliwość jakiejś resocjalizacji, ale ja tak mówię sobie, od razu powinna być kara, słuchajcie, właśnie taka obligatoryjna, od razu nałożona, nie? Na przykład łapią cię po pijaku, idziesz na 3 lata siedzieć. I do widzenia, nie ma to jakiś ustępstw, że a nie, bo ja nie wiedziałem, a ja to... Nie, przepada ci samochód, jakim jedziesz na przykład. Nie wiem, może być to tak samo jak autobus prowadzisz też <laughs> miejski na przykład pod wpływem albo coś, też ci przepada, niech się MZK martwi. <laughs> A państwo go sprzedaje wtedy drugi raz do MZK. No jaki ja jestem wspaniały, wspaniałomyślny, no dobrze, dobrze, <laughs> słuchajcie. Ale tak powinno być, słuchajcie, surowe kary dla kierowców po pijaku i jak są na furani, tak samo, słuchajcie, obligatoryjnie. Nie to, że idziesz w zawieszeniu masz, odpracujesz, nie. 3 latka, słuchajcie, takie minimum, a jak wsiądziesz i spowodujesz wypadek, powiedzmy, śmiertelny, to odpowiadasz normalnie jak za zabójstwo. I tak, i słuchajcie, mi się wydaje, że takie wyroki by coś zmieniły. Inaczej się nic nie zmieni. Tak jest moje zdanie, słuchajcie. Możecie <laughs> pisać w komentarzach, co sądzicie o tym, bo słuchajcie, no kontrowersyjne jest to, że nie mogą, znaczy nie będą zabierali, że to jest niezgodne z konstytucją zabieranie prawa jazdy dożywotnio. No jest trochę, bo nie ma... To nie jest żadna kara tak naprawdę, bo i tak siadają dalej, jeżdżą, to jest po pierwsze, a po drugie nie mają tej nauczki, żeby nie wsiąść drugi raz i nie jechać, słuchajcie. Niektórzy mieli po 4 razy, po 5 zabierane prawo jazdy dożywotnio, mają odebrane, nie wiadomo co, dalej jeżdżą i jeszcze nie daj Boże jakieś wypadki robią i idą na chwilę siedzieć, później wychodzą, znowu są bezkarni, no. Słuchajcie, filmy kręcą, gdzie jeżdżą, a i no szkoda gadać, ale wiecie, o co chodzi, słuchajcie, no jest to kontrowersyjne, nie? Ale tak naprawdę polskie prawo nic z tym zupełnie nie robi i mamy dużo tego przykładów, <laughs> słuchajcie, w tym państwie, więc no niby jest śmiesznie, ale to nie jest śmieszne, tak? Także, <laughs> ale tu ma być na tym kanale śmiesznie, chociaż ci politycy będą zadowoleni, nie, nie będą zadowoleni, no tak, no dobrze. Kurde, szkoda. <laughs> No, słuchajcie, mi ich najbardziej mi ich szkoda, bo oni tak się starają, żeby nam się żyło tu lepiej, że naprawdę. Zresztą, słuchajcie, no, widzicie, jak oni rządzą. Na trzeźwo się nie da tak <laughs> normalnie rządzić przecież. Widzicie, że ten kraj funkcjonuje, jak funkcjonuje. No, jakby może na trzeźwo rządzili, to może było lepiej, no <laughs> po prostu, no. Dobra, trzymajcie się, cześć.